Myślę, że ta komisja, która przydzielała środki, przede wszystkim decydowała o tym w oparciu o jakość przedstawionych wniosków. Ja już sygnalizowałam, że pan prezydent Bogdan Wenta nie ma koncepcji na rozwój Kielc, a także nie potrafi zachęcić innych do wspólnego działania, pokazując dobrze przygotowane, merytoryczne wnioski. Jak sądzę, słabość przygotowanych wniosków, które obrazowały konkretne inwestycje, doprowadziła do takiego efektu, z jakim mamy dzisiaj do czynienia. Ponadto z moich informacji wynika, że pan prezydent Bogdan Wenta nie zabiegał, nie lobbował za tym, aby wnioski, aby środki zostały dofinansowane, aby uzyskały wsparcie. Nie rozmawiał z wojewodą świętokrzyskim Zbigniewem Koniuszem, a tym bardziej nie rozmawiał z żadnym z parlamentarzystów. Ja wielokrotnie sygnalizowałam ten problem także na sesjach Rady Miasta Kielce. Wszystkie wnioski dotyczące miasta Kielce, które są składane przez instytucje niezależne od miasta Kielce, zwykle uzyskują wsparcie. Natomiast te inwestycje, które są reprezentowane które składa samorząd miasta Kielce, niestety są na tyle słabe, że nie uzyskują dofinansowania. Mogę powiedzieć to chociażby na przykładzie inwestycji związanych ze sportem. 10 milionów złotych na halę przy zespole szkół przy ulicy Jagiellońskiej, gdzie mieści się także szkoła sportowa, także szkoła mistrzostwa sportowego. Te środki zostały przyznane w oparciu o wniosek złożony jeszcze przez poprzedniego prezydenta Kielc Wojciecha Lubawskiego. 7,5 milionów złotych na stadion lekkoatletyczny Politechniki Świętokrzyskiej, dlatego że to Politechnika Świętokrzyska opracowywała ten wniosek, mogła go i chciała go złożyć, zabiegała o jego dofinansowanie. To są także inwestycje dla mieszkańców Kielc, które wymienialiśmy. Te inwestycje jak wsparcie szpitali, wsparcie placówek także powiatu kieleckiego, które mieszczą się w Kielcach i z których korzystają mieszkańcy Kielc. My jesteśmy cały czas chętni do współpracy, wyciągamy rękę do wszystkich świętokrzyskich samorządów. Widzicie tu Państwo zebranych samorządowców, z którymi świetnie współpracujemy. Natomiast jak widać, pan prezydent Wenta zamknął się w swoim ratuszu i nie chce współpracować z nikim dla dobra i dla rozwoju Kielc. To oczywiście bardzo martwi, dlatego że my jako rząd, jako ministrowie, jako parlamentarzyści Chcemy inwestować w Kielce, chcemy, aby Kielce się rozwijały, ale warunkiem jest składanie dobrych, dobrze przygotowanych, merytorycznych wniosków, z czym, jak widzimy, jest problem właśnie u pana prezydenta Bogdana Wenty i w samorządzie, w ratuszu miejskim kieleckim.